A B C Zdrowia.
Aleksandra Rękas, witam Państwa i witam w studiu naszym, naszego gościa. Jest nim dzisiaj pani Paulina Kleszcz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Marzec to miesiąc świadomości raka jelita grubego. Właśnie w tym miesiącu się spotykamy i o tym, o tej trudnej chorobie porozmawiamy króciutko. Pani Paulina za sobą ma już leczenie, na szczęście skuteczne i tutaj udało się powrócić do zdrowia, ale z pewnością słuchają nas osoby, dla których te informacje będą cenne. Pani Paulino, czy możemy wrócić pamięcią do tych chwil i powiedzieć, jakie tutaj objawy niepokojące mm, powinny nam jakąś czerwoną lampkę zapalić?
No, w moim przypadku y, objawy były takie, że po każdym jedzeniu bardzo bolał mnie brzuch. Bardzo bolał mnie brzuch, miałam ogromne wzdęcia, biegunki. No i to już był jasny sygnał do tego, żeby coś z tym zrobić, coś zaradzić, gdyż no, takie dolegliwości wcześniej mi nie towarzyszyły, prawda? No ja rozumiem stres i tak dalej, tłumaczyłam sobie to na wiele sposobów, ale po prostu stwierdziłam, że lepiej sprawdzić i zobaczyć, co w trawie piszczy.
Mhm. Mhm.
No i od tego się zaczęło, że poszłam do lekarza pierwszego kontaktu, który dał mi skierowanie do proktologa. Później proktolog dał skierowanie do gastroenterologa. No i właśnie tam dowiedziałam się najgorszego.
Mhm. Tam usłyszała Pani tę tę diagnozę i co było dalej? Jakie kolejne kroki? Czy tutaj się już w Pani, podejrzewam, obudziła taka wola walki, żeby no, zmierzyć się z tym przeciwnikiem?
Mhm. Tak, y, poszłam na badanie kolonoskopii. No tam doktor y, powiedział mi o tym, że jest to nowotwór. Y, wyszłam ze skierowaniem do chirurga i y, było tam napisane y, rozpoznanie nowotwór niezłośliwy. Dlatego y, napisali tak z racji tego, że podczas tego badania była pobrana próbka y, do y, badań histopatologicznych, żeby dowiedzieć się, y, co to tak naprawdę jest. No i później dowiedziałam się, że to jednak jest nowotwór złośliwy. Szybka reakcja doktora spowodowała, że byłam w przeciągu tygodnia operowana. Natychmiast. Nie wahałam się, poddałam się operacji, chciałam się tego pozbyć jak najszybciej, bo po prostu chciałam być zdrowa.
Mhm.
Chciałam być zdrowa, ale naprawdę nie wiedziałam, że to jest aż tak poważne, że taki ból brzucha, takie wzdęcia mogą spowodować, że ja jestem naprawdę gdzieś tam od środka bardzo chora.
Mhm. Czyli tutaj błyskawiczna diagnoza i niesamowicie szybka reakcja lekarzy sprawiła, że w jakoś w szybkim czasie, we wczesnym stadium udało się Pani całkowicie wyleczyć.
To początek mojej, że tak powiem, drogi, ponieważ
Mhm.
Na chirurgii doktor mnie zoperował, wycięli ten fragment jelita z nowotworem. Później zrobili mi tomograf, okazało się, że niestety nowotwór jelita grubego zrobił już przerzuty do wątroby, więc tam miałam kolejnego i na wszystkie węzły chłonne. Tutaj, jeżeli chodzi o lekarzy, to mieli naprawdę bardzo dobry plan na mnie, gdyż moja droga wyglądała tak, że miałam operację na jelito grube, przyjęłam sześć chemii, kolejną operację na wątrobę w Warszawie, tam są najlepsi specjaliści, i zamknięcie całego leczenia znowu sześć chemii, czyli ja ogólnie jestem po dwóch operacjach poważnych i dwunastu chemiach.
Mhm. I te wszystkie trudne, z pewnością chwile, te trudne, to pewnie niełatwe leczenie doprowadziła, doprowadziło Panią do szczęśliwego końca. Udało się dzięki też dobrym specjalistom w Kielcach wygrać.
Oczywiście, tak, dlatego ja tutaj y, cały czas y, zawdzięczam im to, że no, spowodowali, że jestem w tym momencie zdrowa i że moje leczenie było radykalne, dynamiczne. Choroba nie miała po prostu szans.
Z Panią szans. I to tutaj Pani wyszła z tego zwycięsko, czego gratulujemy. Na koniec, Pani Paulino, jeszcze chciałam zapytać o, o badania profilaktyczne, bo z pewnością ta Pani trudna droga jest dobrym przykładem na to, że jednak warto się badać.
Ale rzeczywiście, pamiętajcie, wczesne wykrycie choroby znacząco zwiększa szanse na wyleczenie. Życie mamy tylko jedno i warto o nie dbać.
Zdecydowanie tak, a jeszcze w Pani przy-, przypadku szczególnie jest dla kogo walczyć.
Oczywiście, bez dwóch zdań.
I dla siebie jak najbardziej. Pani Paulina Kleszcz była dzisiaj moim i Państwa gościem w audycji A B C Zdrowia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
A B C Zdrowia.